Witam Cię, cześć w tym nowym, pięknym dniu. Jest godzina piąta dwadzieścia. W zasadzie nie wiem, czy się rozpoczyna, czy kończy mój dzień, bo wracam z siłowni. Już skończyłem siłownię, o trzeciej poszedłem na siłownię, a jak to robiłem, to wszystko we wczorajszym vlogu. Teraz idę <laughs> do domu położyć się. Chociaż może na chwilę, a może nie. Nie, nie będę spał.
To jest chyba, nie? Zrobimy taką dużą?
Mówię, że nieraz to nie wiem, co potrzebuję, ale zaraz, na przykład widzisz, do scenografii. Zobacz. Nie wiem, czy to, czy wygląda to, że... O, dzień dobry. <laughs> Cześć. No właśnie, chyba nie wiem, czy widać różnicę. Widać, nie?
Widać, widać ewidentnie.
Widać. Właśnie.
<laughs> Będziesz trąbił?
Nie no, gdybym zatrąbił, to...
<laughs> Kurde.
Dzień dobry, witam McDonald's. Czy mogę przyjąć zamówienie?
Dzień dobry, małą cappuccino poproszę. I dwie, dwie cukru.
Dobrze, ile cukru? Jeszcze raz, ile?
Dwie cukru.
Dwa razy.
Tak jest, znaczy... Nie, dwie cappuccino i dwie cukru. Ej, przepraszam, przepraszam, już teraz sam się zamotałem.
A, rozumiem pan.
Jedna cappuccino,
A dwa razy cukier.
a dwa razy cukier.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Ciasteczko polecam muffina czekoladowego.
Ej, dziękuję, to wszystko.
Dziękuję.
Dziękuję.
Cztery złote okienko odbierz.
Dziękuję.
Dziękuję.
A miało być trzy.
Trzy miały być. No dwa są chyba.
Zrobiliśmy zdjęcia, odbitki. Ej, niestety, niestety z Michałem się spotykam w takich... W okolicznościach, w których nie powinniśmy się spotykać.
No niestety.
Ale to słuchaj, to idź, zrób tą odbitkę.
No idę, idę, idę właśnie zrobić, no.
Miało być trzy.
Miało być trzy, no.
Niestety takie sytuacje się zdarzają. W zeszłym roku byłem na kilku, dosłownie na kilku pogrzebach swoich znajomych. Najgorsze jest to, że też już umierają. Znaczy zawsze umierali, ale również gdzieś tam znajomi w moim wieku. I właśnie te vlogi, że mogą być taką pamiątką e, po mnie.
Nie wiem, będzie siał do pracy, czy po dziesięć minut jeszcze?
Musimy poczekać dziesięć minut na odbitkę, więc zaprosiłem Michała na loda. Na lody, przepraszam. Na lody. Idziemy. Naprawdę mi tutaj odpowiadają te lody. Wiesz, to są trzy gał... Znaczy nie, są za trzy złote gałka, ale zobaczysz jaka duża.
Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, po prostu nie wierzę. Nie wierzę. Po dwóch, który mamy dziś? Mamy dwa miesiące. Tak, dokładnie dwa miesiące temu. Nie, trzy miesiące temu. Nie, dwa miesiące temu, dobra. Cały styczeń, cały luty. trzeciego stycznia zamówiłem w sklepie, gdzie jest bardzo szybki. Oczywiście było na stanie. Zamówiłem V R. No i dostanę, tak? Czyli tutaj zostało wysłane, więc się cieszę bardzo. Szko- Mam nadzieję, że to się nie, nie, nie zdarzy. Jeżeli chodzi o V R, jakie są moje plany? Dlaczego gra nie nagrywałem? Z kilku powodów. W domu jednak gdzieś tam to jest ciężko nagrywać. Nie odpowiadała mi kamerka, która była. Natomiast na Mazur Gra, co będę chciał zrobić, jak będzie V R, prawdopodobnie konsolę przyniosę tutaj. Stworzę jakiś może fajny kącik, gdzieś tutaj coś w tym stylu, żeby było jednolite tło i tutaj nagrywać V R. Także trzeba się spodziewać, że już będzie blisko, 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 <laughs> ale się cieszę normalnie. Zobaczymy, jak będę chodzić w tym. Podobno są fajne odczucia. Na swojego Snapchata wrzuciłem takie zdjęcie w nocy i dziewiętnaście już mam udostępnione, nie, screenów, dziewiętnaście screenów. Cieszę się powodzeniem to zdjęcie. A tutaj można mnie dodać do znajomych, można zrobić pauzę. Tak, da radę? Zrobić pauzę i zeskanować kod. A i właśnie w ogóle jako ciekawostkę powiem taką rzecz, że Snapchat wszedł wczoraj na giełdę. Bardzo dobrze, bardzo udanie wszedł na giełdę. Założyciele są multimilionerami czy miliarderami? Coś takiego. Bardzo dobra, bardzo dobry debiut. Spółki, dawno takiej spółki nie było, która by tak dobrze zadebiut-, zadebiutowała. Także Snapchat się rozwija. Jeżeli chodzi o w ogóle o samego Snapchata, to ktoś, kto nie wie, to, to są dziesięciosekundowe wiadomości, które mogą być maksymalnie w moim przypadku, kiedy wrzucam, żeby wszyscy widzieli, przetrzymywane dwadzieścia cztery godziny. Ale w ogóle jako ciekawostkę powiem, że tak naprawdę Snapchat w jakimś tam stopniu przyczynił się do tego, że vloguję. Bo zanim zacząłem vlogi, ja o tym zapominam, ale tak naprawdę to ja nagrywałem wcześniej, nie wiem, przez pół roku codziennie wrzucałem snapy. Po kilka snapów dziennie. I, i to był właśnie pewien, pewna forma vloga, tylko że tam nie mogłem się jakby rozrastać. Tam miałem pięćset, chyba sześćset osób maksymalnie, z tego co pamiętam, mnie oglądało. A YouTube właśnie spowodował, że jakby te zasięgi wzrosły.
I widzisz, schodami?
Bo ja z mamą szedliśmy schodami.
A to jest ósme piętro.
No i
Dasz radę?
to jest już siódme.
<laughs> Okej. Szedłem sobie z Michałem w miasto, tylko tak naprawdę, o, jesteśmy w rynku trybunalskim, piotrkowskim rynku, gdzie ostatnio się toczyła akcja, i to jaka akcja. No a my po prostu szukamy lokalu, żeby można było gdzieś usiąść i są tutaj lokale, dwa, ale są zajęte, bo są jakieś imprezy masowe. Wcześniej byliśmy w jakimś innym, ale to jest cały zakopcony i, i zapełniony i naprawdę, i nie ma.
Dla mnie.
Okazuje się, że w Piotrkowie po prostu nie ma za bardzo lokali. Nie wiem, czy nie ma ludzi. Mówi się, że Piotrków to miasto właśnie <laughs> osób już dorosłych albo emerytów, nie ma młodych, miasto nie potrafi przyciągnąć. I faktycznie jest naprawdę tutaj ciężko w ogóle coś znaleźć. Takiego... A mamy weekend, tak? Mamy co dzisiaj?
Na piątek.
Piątek. Czyli weekend. No. A pójdziemy do jakiś, jakiś dancing dla pięćdziesięciolatków i tyle, no. No co, no tylko to nam zostaje.
A tu jest jakaś, tu jest jakaś jest teraz.
A i tutaj, tak? No i tak się zakończył mój dzisiejszy dzień. Byłem na dyskotece w Sejfie. Z okazji Dnia Kobiet, tak? Z okazji Dnia Kobiet była imprezka, byli dwaj Hiszpanie. Jeden był duży, z dużymi piersiami. <laughs> Z piersiami, ginekomastia, czyli widać było, że coś brał, jakieś sterydziki. A drugi e, tylko niziutki. Nie wiem, ile miał, ze sto sześćdziesiąt pięć? No, może tak. Wzrostu, nogi króciutkie. No ale tak to fajnie tam dziewczyny sikały troszeczkę. Ja też się pośmiałem. Znaczy fajnie, no okej. Także dla dziewczyn z okazji Dnia Kobiet właśnie tutaj była imprezka. Zupełnie przypadkowo sobie wszedłem. No i tak się skończyło. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymaj się, cześć, do jutra.
A teraz pytania i odpowiedzi. Michał X Pompa, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Jeżeli chodzi o kanały, kompletnie się nie zgadzam. I zaraz ci wytłumaczę dlaczego. Gdybym miał... Wszystkie moje kanały, wszystkie łącznie mają sto siedemdziesiąt tysięcy subskrypcji. I pewnie dużo osób się powtarza, ale powiedzmy, gdyby nie powtarzane osoby, to wydaje mi się, że miałbym około sto tysięcy subskrypcji. Zarabia się na wyświetleniach, nie na to, ile ma się subskrypcji, tylko zarabia się na wyświetleniach. I gdybym miał to wszystko w jednym kanale i byłoby te, te sto tysięcy subskrypcji, to docierałbym do większej ilości osób, a nie tak, że wrzucę jakiś na przykład, nie wiem, na Mazur Odkrywa, gdzie tam jest dwadzieścia parę tysięcy subskrypcji i tylko do dwudziestu tysięcy dotrze filmik. A gdybym miał sto tysięcy, to by docierało do stu tysięcy. Przemyśl to, zastanów się. Kompletnie się nie zgadzam. Wolmen, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Chcę na swoim, chcę mieć swój sklep, chcę mieć swoją jakość, za którą odpowiadam, a nie to, że chcę zarabiać, bo to nie o to mi chodzi. Nowe wyzwanie i, o to, i to też jest dla mnie ważne. Gdybym chciał po prostu zarabiać, to właśnie tam byłoby najprościej, ale nie miałbym żadnej kontroli nad produktem. Julia Spirydonow, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Miłosz chce, żebym dla jego klasy zrobił właśnie koszulki na W F. Zobaczymy, jak to tam wyniknie później, jak to wyjdzie ten pomysł, projekt. Kuba Daniluk, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Oczywiście, że chcę zarabiać. Czy ja kiedyś powiedziałem, że nie chcę zarabiać? A czy ty, czy ktoś z twoich rodziców na przykład, albo ze znajomych poświęcałby się na przykład cztery czy pięć godzin dziennie na nagrywanie i na montowanie? A koszulki? Ja mówiłem o tym. No i przecież normalne, nie jestem fundacją charytatywną. Znaczy co, miałbym robić i w ogóle nie mieć z tego żadnego zysku? Nati Vlog, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. osiemdziesiąt dziewięć złotych. Czy ktoś to kupi? Pewnie nie ty, ale wydaje mi się, że ktoś jednak stawia jakość, indywidualizm, bo tu trzeba wziąć pod uwagę, że jest, będzie jakość i to, że będzie produkt jakby unikatowy i projekt. Jeżeli dla kogoś jest to ważne, to wyda taką kasę. Tak samo Miłosz kupił za dwa tysiące GoPro. Ktoś by powiedział, kto kupi GoPro? Dziecko za dwa tysiące. No a jednak są tacy klienci. Kocham sport, pozdrawiam cię serdecznie. Miłosz nie chodzi na treningi, przestał, ubolewam, ale na razie się wstrzymuję jakby od osądzania. A teraz pierwsza trójka, która była najszybsza, najszybsza, Julia Mizerak, pozdrawiam cię serdecznie za to, że byłaś najszybsza. Dido dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, pozdrawiam cię serdecznie za to, że byłeś drugi. I Kacper Czupryniak, pozdrawiam cię serdecznie za to, że byłeś trzeci. No i telefon. Niestety często dzwonią do mnie widzowie i powiem szczerze, zaczyna mnie to denerwować, bo dostaję kilka telefonów dziennie. Ale o, o tym będzie kiedy indziej. Właśnie na przykład w takich sytuacjach tak jak teraz. Czujesz? Zobacz. Odrzucony, ale i tak zaraz jest telefon razu. Na razie, trzymaj się, cześć.